Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj porozmawiamy trochę o rolnictwie, trochę o biznesie. Rolnictwo a biznes, czy warto w to wchodzić i kiedy kontynuować biznes, jeżeli yy, mamy jakąś tam, yy, mamy jakieś gospodarstwo rolne, czy warto to robić. To nad tym się po prostu musicie zastanowić i chciałem Wam trochę właśnie o tym opowiedzieć, powiedzieć, jak to wygląda z mojej strony i czy w ogóle ja osobiście bym Wam to polecał, żebyście połączyli jedno z drugim. I teraz tak, jeżeli chodzi o rolnictwo, słuchajcie, to tak naprawdę są branże bardziej opłacalne i mniej opłacalne. Jeżeli macie wiele hektarów, maszyny, macie jakiś pomysł, warto to łączyć, tylko musicie pamiętać, że są pewne zasady, które wykluczają Was z K R U S, jeżeli ich nie przestrzegacie. To możecie sobie łatwo sprawdzić. Taką najważniejszą zasadą i najtrudniejszą dla, do utrzymania dla przedsiębiorcy jest wykazanie po prostu małego przychodu z tego, co się orientuje. No i tutaj musi być to niestety chyba ta najniższa krajowa, ale to jeszcze musicie sobie sprawdzić. Natomiast samo, słuchajcie, bycie rolnikiem, bycie przedsiębiorcą raczej jedno nie wyklucza drugiego. No ale wiadomo, że jeżeli chcemy być tym rolnikiem, no to musimy mieć trochę tych hektarów, jakiś pomysł na siebie, bo mając dwa trzy hektary, jakieś stare maszyny może być trudne, żeby faktycznie na tym konkretne pieniądze zarobić, ale jeżeli faktycznie, tak jak rozmawiamy, mamy jakiś pomysł, można z tego żyć i to całkiem nieźle. Można połączyć jedno z drugim, można założyć jakieś przetwórstwo, słuchajcie, warzyw, produkcję ekologicznej żywności, jakąś agroturystykę. No, możliwości jest naprawdę, naprawdę sporo, może być jakaś hurtownia warzywno-owocowa, tylko jest jeszcze jeden mankament, na który ludzie nie zwracają uwagi, to jest, słuchajcie, przede wszystkim produkcja. Rolnik nie ma czasu na to, żeby szukać rynku zbytu, żeby poszerzać sieć klientów, żeby e, budować jakby biznes, bo zajmuje się po prostu rolnictwem, zajmuje się sadownictwem, zajmuje się jakimś warzywnictwem, e, po prostu zajmuje się stricte uprawą roli i nie ma czasu na to, żeby budować firmę. Też nie zawsze rolnik będzie przedsiębiorcą i musicie sami sprawdzić, czy wam się to kalkuluje i czy będziecie dobrymi przedsiębiorcami, bo to, że jesteście dobrymi rolnikami, to jeszcze nic nie znaczy. Możecie być w jakiś sposób skuteczni w działaniu, bo wiadomo, tutaj musicie gdzieś jechać, ten towar sprzedać, ktoś do was przyjeżdża, ale jednak mimo wszystko takie tradycyjne bycie rolnikiem to niestety, moi drodzy, nie jest bycie przedsiębiorcą. Będąc przedsiębiorcą macie zupełnie inne problemy, pojawiają się inne sytuacje, które musicie sprostać, a będąc rolnikiem macie inne. W większości jest tak, że ludzie po prostu nie łączą rolnictwa stricte z biznesem, nie dorabiają się na tym dużego kapitału. Głównie jest to związane właśnie z tym, że rolnik zajmuje się stricte rolnictwem, też nie ma czasu na to, żeby, nie wiem, budować jakiś sklep z ekologiczną żywnością, jak sam ma tą ekologiczną żywność, tylko sprzedaje gdzieś tam do hurtowni, do sklepów albo właśnie jakimś tam większym firmom, czy jedzie na giełdę, najczęściej na Bronisze, jedną z większych takich w Polsce, do Warszawy i tam sprzedaje swoje produkty.
No i nie ma czasu na rozwijanie sieci sprzedaży, robienie marki własnej, chociaż mógłby, ale no tak jak mówię, raczej nie będzie miał na to czasu i wy też uprawiając grunt, uprawiając ziemię, raczej nie będziecie mieli czasu na to, żeby po prostu jeszcze dodatkowo budować na tym biznes, budować markę własną. Oczywiście na tej marce własnej w większości zarobicie dużo więcej niż gdybyście sprzedawali na przykład te warzywa czy owoce luzem, ale no tutaj nie będziecie mieli w większości właśnie na to czasu i takiej możliwości, bo będziecie robić coś innego, czyli będziecie po prostu to uprawiać, pryskać, dbać o to, co też wam pochłonie tyle czasu, że może być ciężko, żeby to wszystko razem pogodzić. To jest taki główny mankament. Ale czy warto to łączyć? No to tak jak mówię, moim zdaniem warto, jeżeli faktycznie macie pomysł, macie pracowników, wiele hektarów, wiecie jak gospodarować i wtedy myślę, że jak najbardziej ma to ręce i nogi. Oczywiście znam, bardzo dużo ludzi tak robi, mając te trzy cztery hektary, nie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia ludzi, którzy z tego żyją, że po prostu pracuje sobie na etacie, a tu sobie dorabia, ma te dwa trzy hektary jakiś tam, nie wiem, malin, czy najczęściej jabłek, śliwek, gruszek i po prostu sobie dorabia, gdzieś tam rodzina pomaga zbierać, nawet żadnych Ukraińców tam nie, nie zatrudniają, wtedy sami sobie radzą i mają jakiś tam z tego zysk, więc dodatkowe pieniądze do pensji. Ale gdybyście chcieli działać na pełną skalę, na pełny obrót, no to tutaj może być to utrudnione, ale jak najbardziej Wam polecam próbować. W sumie no Polska, słuchajcie, no słynie z rolnictwa, nie oszukujmy się też, wiele rzeczy możemy nie robić, możemy nie kupować sobie super ciuchów, możemy nie kupować sobie super samochodów, jakiegoś super wyposażenia do domu, ale no jednak jeść musimy i to rolnictwo zawsze będzie popularne. Może się okazać, że z biegiem czasu będą inne metody rolnictwa, może się okazać, że w Polsce rolnictwo już będzie na tyle nieopłacalne, że będzie żywność przywożona z zagranicy, będziemy za nią płacić dużo albo wręcz mało, ale będzie słabej jakości. Tego nie wiemy, jak to się potoczy, ale jedno jest pewne, że jakość jeść będziemy. Może za lat dwieście trzysta okaże się, że łykniemy jakąś pigułkę, która nam pozwoli na to, że te wszystkie i wartości odżywcze, i witaminy, i minerały, i kalorie, wszystko będzie uzupełnione w jednej tabletce, ale na razie nic takiego nie ma i po prostu trzeba się jakoś tam odżywiać, a wydaje mi się, że warzywa, owoce, no i cała reszta produkcji, możecie być rolnikami, słuchajcie, ich właśnie hodować drób, jakimiś tam hodowcami, możecie być, możecie hodować świnie, krowy, jeżeli się na tym znacie. U mnie na kanale, jak widzicie, o krowach, o świniach dużo nie opowiadam. Może kiedyś gdzieś pojadę i coś nagram, z tego względu, że po prostu się na tym nie znam. Otwarcie Wam to mówię, nigdy tego nie mieliśmy. U mnie tam na gospodarstwie mieli i rodzina, ale niestety ja nie miałem i też wolałbym się w tym temacie nie wypowiadać. Wiem, że są kanały, gdzie to po prostu wszystko jest lepiej przedstawione.
Także e, tak to wygląda, każdy musi sam zadecydować po prostu, co chce robić. Jeżeli macie lat dwadzieścia, dwadzieścia parę, warto próbować. Jeżeli macie lat trzydzieści plus, też warto, ale jeżeli już macie rodzinę, no to wtedy trzeba się zastanowić po prostu, czy warto jakiś kapitał ładować e, i czy warto ryzykować czasami, e, ryzykować nawet, słuchajcie, rodziną, co też nie jest dobre i czego ja oczywiście nie popieram. No ale to już każdy musi sobie sam odpowiedzieć. Więc podsumowując, jeżeli chodzi o rolnictwo połączone z biznesem, jak najbardziej warto spróbować. Przede wszystkim, że ta składka K R U S też jest mała, ale nad tym bym nie panikował, no bo jeżeli przedsiębiorca nie jest w stanie, słuchajcie, opłacić składki Z U S, no to w sumie co to za biznes i sam na tym nie zarabia, lepiej to zamknąć albo próbować jakoś to rozwinąć. Natomiast jak ktoś ma jakiś tam hektar, dwa, może sobie działać na przykład jako specjalista, nie wiem, w wykończeniówce, czy jako hydraulik, jako spawacz, a dodatkowo właśnie po pracy zajmować się rolą, mieć hektar, dwa i próbować coś tam rozkręcać. Nie mówię o tym, żeby od razu rzucać etat, tego bym nie zrobił, ale krok po kroku jakąś tą bazę klientów rozwijać i wtedy można coś tam działać. Sprzedając do sklepów, sprzedając w hurcie, raczej na hektarze czy na dwóch się nie dorobicie, raczej nie zarobicie dużo, przynajmniej z mojego doświadczenia, tylko mówię to, co ja zaobserwowałem, budując własną markę, budując, słuchajcie, jakąś strukturę, można jak najbardziej to zrobić, ale na to jest potrzebny czas, kapitał, a jeżeli nie kapitał, to czasami bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu i też nie macie gwarancji, że to Wam wyjdzie. Także to tyle. Ja Wam życzę powodzenia, czy macie lat trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Myślę, że zawsze warto próbować, zawsze warto działać. Jeżeli dla kogoś rolnictwo to pasja, nie musi tego traktować w kategoriach finansowych, po prostu z czystej pasji warto wyjść, <laughs> jak ja to mówię, przeorać to pole, zebrać te warzywa, zobaczyć, jak to wygląda, zebrać to zboże, jakieś tam żniwa i tak dalej. Super sprawa. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.